trzeciego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku po raz pierwszy taka oprawa przed meczem z Realem się pojawiła. Ten sam artysta stworzył ją Joan Sant, który też tworzy tą oprawę dzisiejszą.
Mówiłem o tym, że Barca wciąż jest dla mnie faworytem rywalizacji z Chelsea w Lidze Mistrzów. Real, o Realu mogę powiedzieć to samo, jeśli chodzi o parę z Bayernem, a no dzisiaj Hiszpanie, czy Katalończycy, czy ludzie z Kastylii nie mają złudzeń. Faworytem tego meczu jest Barcelona i jeśli szukamy odpowiedzi, dlaczego tak się dzieje, no to nie chodzi chyba o to, że Barca ostatnio ma serię jedenastu ligowych triumfów. Nie chodzi nawet o to, że dziś mecz odbywa się na Camp Nou, który zawsze uwiera gości z Madrytu. Myślę, że chodzi przede wszystkim o te poprzednie konfrontacje, bo nawet gdy Real wygrał finał Pucharu Króla w dwa tysiące jedenastym roku, to przecież później grał z Barceloną jeszcze siedem razy i nie wygrał już ani razu. Uczy się Madryt pewnych rzeczy, uczy się strzelania goli, także tu na Camp Nou coraz lepiej w tych meczach spisuje się Cristiano Ronaldo, ale od tamtego sukcesu na Estadio Mestalla, sukcesu w dogrywce meczu, wciąż Real Barsy pokonać nie może.
Skład Realu każe przypuszczać, że jednak dzisiaj drużyna zagra tak jak podczas ostatniej wizyty na tym stadionie, a był to mecz rewanżowy w ćwierćfinale Copa del Rey. Jedyna niespodzianka w składzie królewskich to obecność Fabio Coentrão na lewej obronie. Kibice Realu są zdziwieni i pewnie im się to nie podoba, woleliby oglądać Marcelo. No ale Coentrão cieszy się opinią ulubieńca trenera. Dzisiaj być może zda ten egzamin. Dla kibiców Realu to będzie egzamin definitywny dla Coentrão.
Pierwszy kontakt z piłką Mesuta Özila to była strata, ale myli się również Barca. Cristiano Ronaldo, wraca Alves, zdecydowany atak Xavi. To są te pierwsze sekundy, w których trzeba pokazać, że jest się twardszym. Z lewej strony Karim Benzema. Puyol świetnie teraz zaskoczył za to, za, zaatakował Cristiano Ronaldo, ale w konsekwencji Madryt ma rzut rożny, a to jest element, pod względem którego góruje nad drużyną Pepa Guardioli. Özil, piłka odchodzi od bramki, uwaga, ależ miał teraz mnóstwo pracy Victor Valdés. No i właśnie Cristiano Ronaldo, który no, lepiej gra głową niż Leo Messi, co do tego nie ma dwóch zdań.
To była kolejna rada Eksperta katalońskiego sportu, żeby Barca za żadną, za wszelką cenę unikała rzutów rożnych i wolnych dla Realu Madryt. Już widzimy, że była to rada bardzo, bardzo słuszna. Cristiano Ronaldo wybił się w powietrze wspaniale. No i o mało nie pokonał Wiktora Valdesa, ale będzie powtórka. Kolejny rzut rożny dla królewskich.
Tak, tam jeszcze piłkarz Barsy piłkę dotknął. Uwaga, teraz Pepe, ale pozycję miał teraz obrońca Realu bardzo, bardzo trudną.
No i katalońskie media rozpętały przed tym spotkaniem prawdziwą kampanię przeciwko Jose Mourinho, zarzucając mu mnóstwo różnych rzeczy, między innymi to, że osłabia prestiż derby. Popatrzmy!
Ależ teraz błąd Alves! Casillas zdążył w ostatniej chwili, nie ma mowy o faulu bramkarza Realu. Pamiętamy, jak rozpoczął się poprzedni mecz ligowy, ale reszta wejść naprawdę zasługuje na, na uznanie. Uwaga, Cristiano Ronaldo szukał tam Benzemy, było przez chwilę niebezpiecznie. Gracze Barsy przecięli jednak to zagranie. Teraz Iniesta, Barca ma kontrę, z przodu jest Messi, zamarkował wyjście na wolną pozycję za obrońców. Iniesta miał inny plan, nie ma spalonego przy zagraniu do Benzemy. Benzema, lewa noga, Benzema, płasko, Victor Valdés.
Mamy pierwszy celny strzał Realu Madryt w tym spotkaniu. No nie, drugi, przecież Cristiano Ronaldo też po rzucie rożnym wspaniale główkował, ale ta akcja zaczęła się po raz kolejny od głupiej straty piłki przez piłkarzy Barcelony w okolicach linii środkowej, tym razem Andres Iniesta. Mądra na razie gra defensywna Realu.
Mascherano próbuje minąć właściwie całą drużynę z Madrytu długim podaniem do Alvesa. Walczy z nim Coentrao. Out dla Barsy. Alves bez namysłu do Messiego. Na razie dyskretny w tym meczu jest Leo Messi. No właśnie, z naciskiem na na razie. Dani Alves.
No, Leo Messi przed tym meczem miał dwieście siedemdziesiąt trzy minuty, ale może popatrzmy.
Messi zdążył z tym zagraniem. To była jednak bardzo trudna piłka dla Iniesty.
dwieście siedemdziesiąt trzy minuty Gran Derbi bez strzelonego gola. W trzech ostatnich spotkaniach nie potrafił wpisać się na listę strzelców. Przecież właśnie więcej głosów zyskał Kaka. No, trzecią taką sytuacją jest Granero i Sami Khedira, ale Jose Mourinho wie, co robi.
Victor Valdés przeliczył się dalej, spadła piłka, jest gol! Sami Khedira, coś niebywałego, jest szok na Camp Nou, ale trzeba przyznać, że Real wszedł w ten mecz znakomicie, jest bardziej zdecydowany. Ta sytuacja pokazuje to w stu procentach. Za chwilę zobaczymy, w jaki sposób Khedira tego gola strzelił. To był sposób nietypowy, pomijam już to, że gol Khediry to jest zdarzenie nietypowe.
Drugi gol Khediry w tym sezonie, seria błędów graczy Barcelony. Oto właśnie mamy powtórkę. Najpierw Adriano przegrywa główkę z Pepe, potem Carles Puyol nie wiadomo dlaczego nie wybija. Jeszcze tutaj interwencja Wiktora Valdesa, drugi błąd i błąd Carlesa Puyola, trzeci. Przecież trzeba było po prostu kopnąć piłkę jak najdalej od tego całego zamieszania.
Zawiesił się na chwilę Carles Puyol, jakby chciał na bramkarza poczekać, ale No nie wiem nawet, czy to do końca tak było, bo ktoś taki jak Puyol musiał sobie automatycznie wyjaśnić, wydać komendę, że tę piłkę trzeba wybijać. Natomiast jakby kompletnie zaskoczony tutaj bliską obecnością Khediry, no i właściwie no wtłacza tę piłkę z najbliższej odległości Khedira w taki sposób, który dla i Puyola, i jego kolegów z drużyny, i kibiców Barsy na Camp Nou musi być szokujący.
A to szczególny mecz dla Carlesa Puyola, dwudziesty piąty ligowy klasyk. No i w tym momencie zrównuje się ze słynnym Segarrą. Tymczasem przenosimy się na boisko.
Cristiano Ronaldo musiał teraz uważać Carles Puyol. Jeden nierozważny kontakt z rywalem i byłby rzut karny. Ronaldo no, przestrzelił w poprzek, można powiedzieć, to, to pole karne.
A wystawienie Cristiana Tello, być może najszybszego piłkarza w kadrze Barcelony. To też jest pewnie efekt tego, że Alvaro Arbeloa ostatnio wykazuje.
Leo Messi i znowu do środka, znowu na lewą nogę, kapitalne zagranie Xavi! Ależ to była sytuacja, to była setka, to była akcja na jeden do jednego. Tak doświadczony piłkarz, dziś trzydziesty drugi raz w El Clasico, nie ma mowy o spalonym. Miał sporo czasu, trzeba przyznać, zmarnował tę sytuację koncertowo. Xavi, aż trudno w to, aż trudno w to uwierzyć. To jest, jakby nie patrzeć, drugi po Leo Messi strzelec Barcelony. On i ex aequo jeszcze z dziesięcioma golami na koncie Alexis Sanchez.
Ale Casillas zachował się znakomicie. Zobaczmy, że Xavi posłał piłkę tuż obok Casillasa, tuż obok jego nóg, czy też...
Gol Khediry i prowadzenie królewskich. Pierwszy gol w lidze Realu Madryt od grudnia dwa tysiące siódmego roku, gdy strzelił tutaj gola Julio Baptista i Real wtedy w ogóle ostatni raz wygrał. Cristiano Ronaldo, potężna bomba. Nie zdołał jednak tego strzału dobrze wyprofilować Cristiano.
No właśnie, bo za kadencji Pepa Guardioli, popatrzmy, trzy wizyty Realu tutaj to trzy porażki do zera, pięć do zera, dwa do zera, jeden do zera. Jeszcze raz oglądamy bramkę, no miał Carles Puyol mnóstwo czasu, by wybić piłkę.
Ale spójrzmy jeszcze, kwestia tego spalonego. No trzeba było to wolniej pokazać, tak myślę.
W jakim stanie jest Alexis Sanchez, trenował już normalnie, czy to on wejdzie na drugą połowę, czy może Cesc Fabregas? Jedno jest pewne, Pep Guardiola po takiej grze swojego zespołu, jaką oglądaliśmy w tej pierwszej połowie, będzie musiał coś zmienić, albo w składzie, albo w taktyce, a najpewniej w obu tych rzeczach.
siedemnasta minuta, Sami Khedira, jak dotąd jedyny gol w El Clasico na Camp Nou. Barca Real zero do jednego przed tym meczem.
Dziennikarze wręcz szantażowali Mourinho. Mówili, jeżeli zagrasz ofensywnie, nikt nie będzie miał do ciebie pretensji, nawet jeśli przegrasz.
Nikt nie ma dosyć emocji i goli. Wszyscy chcą, by było ich więcej i my też głęboko wierzymy w to, że najlepsze co w tym meczu jeszcze jest przed nami.
Szybciutko przypomnienie składów obu drużyn. Barcelona w bramce Valdés, w obronie Adriano, Puyol, Mascherano. Przed nimi Alves, Thiago, Busquets, Xavi. No i z przodu Tello, Messi i Iniesta. Real Madryt w bramce Casillas, w obronie Arbeloa, Ramos, Pepe, Coentrao. Przed nimi Di Maria, Khedira, Xabi Alonso, Cristiano Ronaldo, Mesut Özil grający za Karimem Benzemą. W takich składach obie drużyny rozpoczęły drugą połowę meczu. Puyol do Mascherano.
Przy czym widzieliśmy wyjściowe ustawienia obu drużyn jak na dłoni przed chwilą. trzy trzy cztery w przypadku Barcelony i de facto cztery dwa cztery w przypadku Realu Madryt. No ale oczywiście ci piłkarze z tej pierwszej linii mają także mnóstwo obowiązków defensywnych.
Xavi. Najbliżej ustawiony jest Thiago. Thiago nawet przez chwilę nie myślał o strzale. Tello!
No co ten zawodnik, co ten zawodnik dzisiaj wyprawia, o tym nie wiedział.
Spalony! To był spalony. Ale on rzeczywiście nie może wrócić, czy w ogóle może od początku nie ma pewnej równowagi. Słyszeli Państwo w studiu opinię naszych ekspertów. No Tello dzisiaj zawodzi i tu nie chodzi moim zdaniem o jego umiejętności. Moim zdaniem chodzi ewidentnie o głowę, o sferę mentalną. Messi do Thiago. Thiago ma teraz troszkę miejsca. Jest Xavi. Xavi obok bramki! Źle ustawiony Real Madryt w tej sytuacji. Nie, mo nie można, nie można Xaviemu, takiemu piłkarzowi, jakim jest właśnie Xavi, zostawić tak komfortowych warunków. Przecież on równie dobrze mógł tę piłkę umieścić w bramce Ikera Casillasa.
No zdecydowanie strzał był wysokiej jakości. No i właśnie teraz e, oglądamy zmianę. Xavi opuszcza boisko, aż e, wstrzymałem się na chwilę z obwieszczeniem tego, co widziałem, bo nie wierzyłem własnym oczom.
No ale zdarza się.
Mimo że, mimo że nie grał dobrze Xavi, no to jednak przecież to jest piłkarz, który zawsze potrafi, zawsze stać go na to, by zagrać kapitalną piłkę do partnerów.
To prawda, ale ostatnio Guardiola przegrywał z Levante. Cristiano Ronaldo do Di Marii, Di Maria mięciutko, Puyol skorygował pozycję znakomicie, teraz Puyol wybił piłkę. Xabi Alonso bez namysłu. Trudny moment, mało czasu, dwóch rywali, jeden z przodu, drugi z tyłu. I w sumie efekt nie dziwi.
Nie jest zadowolony Xavi. To jego ostatnia szansa na zdobycie gola w tym meczu, bo przecież, jak pamiętamy, miał ich więcej.
A jak teraz gra Barcelona? Alexis Sanchez na szpicy, Alves i Tello po staremu na skrzydłach, ale o Messi w roli playmakera, w roli Xaviego, teraz już nie jest fałszywym napastnikiem, teraz jest pomocnikiem.
Ależ przeliczył się Xabi Alonso, Messi, Iniesta, Tello Casillas! Gramy jeszcze dobitka i gol! Jest gol dla Barcelony! jeden jeden!
Alexis Sanchez, dwie minuty po wejściu na boisko.
siedemdziesiąta minuta!
Coś niebywałego. Christian Tello doszedł w końcu, doszedł po raz kolejny do sytuacji bramkowej, gola nie strzelił, ale takie zamieszanie powstało po jego uderzeniu.
A to wszystko błę... zaczęło się od błędu w środkowej strefie boiska. Nie zdążył z atakiem tym razem Xabi Alonso, piłkarz, który robił dzisiaj na boisku dla Realu wielkie rzeczy. Oto właśnie on przed chwilą na bliskim planie, a potem Messi się rozpędził. Oczywiście można powiedzieć, to jeszcze było daleko do utraty gola. Nie ma spalonego przy tym zagraniu Iniesty. Tello, Casillas, Adriano i za drugim razem Alexis Sanchez i Camp Nou teraz wrze. Teraz Real ma najtrudniejszy swój moment w meczu z Barsą. Messi, jakby w niego wstąpiły nowe siły.
Wychodził
Tello, wychodzi za nim Arbeloa. Tello zagrywa za plecy Messiego. Di Maria.
Alexis Sanchez z, z samolotu z Londynu, wychodził kulejąc, utykając. Nikt nie dawał mu wczoraj szans na występ. Dzisiaj popatrzmy.
Uwaga, Cristiano Ronaldo, Ronaldo, gol! siedemdziesiąta trzecia minuta! Cristiano Ronaldo pokazuje, żeby ten stadion się uspokoił, żeby on przestał wierzyć. jeden dwa.
Jeśli piłkarze Barcelony pomyśleli sobie, że teraz kiedy wyrównali, to już ten mecz może się potoczyć tylko według jednego scenariusza, no to był to ich największy błąd. Chwila nieuwagi kontra Realu i Cristiano Ronaldo. Z jakże zimną krwią on strzelił tego swojego czterdziestego drugiego gola w tym sezonie.
No i znowu strzelił gola Barcelonie, być może gola bardzo ważnego. Mesut Özil, nie ma tutaj mowy o spalonym. Znakomi-, znakomite wyjście Cristiano Ronaldo, minięty piłką właśnie tutaj. Javier Mascherano, co za podanie Mesuta Özila. Naprawdę wyliczył to sobie Özil fenomenalnie, a tak jak mówiłeś, Ronaldo do końca zachował spokój, po prostu olimpijski. Cristiano Ronaldo i Dani Alves. Ronaldo pokazuje, że wygrał pojedynek, że był faulowany, a teraz zwija się z bólu. Czy sędzia widział tam jakieś nieprzepisowe zachowanie Daniego Alvesa?
Czy Dani Alves zrobił coś złego Cristiano Ronaldo?
O, to jest po drugiej stronie boiska z naszej perspektywy. Bez powtórki będzie trudno coś powiedzieć. Robi się tu gorąco. Alves oskarża Ronaldo o symulowanie.
Jego koledzy oczywiście robią to samo. Spójrzmy, Alves źle to wszystko policzył. Ronaldo był przed nim. Pokazuje Ronaldo. Oj, a teraz już mamy akcję. Karim Benzema. Karim Benzema do Özila. To jest pole karne. Özil cierpliwie trzyma piłkę. Karim Benzema czeka na ruch. Jest Khedira. Zablokowany. Będzie rzut rożny.
Chodziło o ten ruch nogą Daniego Alvesa. Tak piętą kopnął go w łydkę. Mówię o Cristiano Ronaldo, Dani Alves. No ale też na pewno przesadził z tymi objawami. A nie, nie, to tej powtórki nie obejrzeliśmy do końca. Tutaj to już było bardzo niesportowe zachowanie Daniego Alvesa. Siedem klasyków bez zwycięstwa Realu Madryt. To było tylko o jeden mniej niż negatywny rekord pod tym względem w historii spotkań Realu z Barceloną. Barca kiedyś ośmiokrotnie, ale popatrzmy.
Alexis Sanchez, on już piłki nie zdołał odegrać. Coentrao wyprowadza kontrę, czterech na trzech grają w tej akcji gracze Jose Mourinho. Jest Benzema, z lewej strony ma Ronaldo. Benzema sam i marnuje tę sytuację Karim Benzema. Wściekły Jose Mourinho znowu jest przy bocznej linii. Nie wiem, czy bardziej chodzi o to, żeby zrugać Benzemę, czy szybciutko zdopingować go do powrotu z piłką. On po prostu piłkę prowadzi tak szybko i tak dokładnie. I tyle sam robi dla drużyny, że później jego koledzy mogą z tego skorzystać. Mascherano z dystansu bardzo daleko było do bramki Ikera Casillasa.
Jefecito pokusił się o strzał. Na pewno tęskni za takimi sytuacjami, kiedy znajduje się w takiej odległości od bramki, żeby móc uderzyć. Przecież niemal całą karierę spędził na pozycji defensywnego pomocnika.
A gdyby teraz strzelił gola, no to z jego punktu widzenia byłby perfekcyjny wieczór.
Czy zdecyduje się na strzał? Chyba tak, Cristiano Ronaldo.
Ronaldo, nie, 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 nie. No i mamy dziewięćdziesiątą czwartą minutę. Być może jeszcze jedna próba ofensywna piłkarzy Guardioli. Granero, ależ doskoczył, ależ pograł teraz ślizgiem i Oj, ależ szansa zmarnowana przez Ronaldo.
Miał, miał okazję ustrzelić dublet, odskoczyć na dwa gole od Leo Messiego w tej rywalizacji kosmitów o tytuł króla strzelców.
Co za piłka! Faulowany Iniesta.
Nie zrobił tego, no ale to jest zmarnowana sytuacja. Cristiano Ronaldo, jeśli tutaj gol już nie padnie dla Barcelony, chyba ta w karierze, którą wspominał, będzie najrzadziej.
Mascherano. Puyol przegrywa walkę o górną piłkę z Ramosem. I to jest koniec! Real Madryt pierwszy raz od grudnia dwa tysiące siódmego roku. Po pierwsze strzela tu gola w lidze. Po drugie notuje mecz bez przegranej. Po trzecie, dlaczego oni tak się cieszą? Bo pierwszy raz od tamtej pory mecz wygrali.
Jakiś czas temu stwierdziłem, że José Mourinho skraca dystans, który dzieli królewskich od Barcelony. Pamiętam, jaki to był moment. To był mecz ligowy w kwietniu dwa tysiące jedenastego roku. Remis w Madrycie, który tak naprawdę był wygraną Barcelony. Po chwili okazało się, że Real pokonał tę Barcę w finale Pucharu Króla. I chociaż ta droga jest bardzo trudna, bo Real mierzy się z najlepszą Barceloną w historii jej istnienia, to jednak Real do Barcelony się zbliża i to dzieje się pod kierownictwem José Mourinho. Od tamtego finału na Estadio Mestalla było siedem meczów bez wygranej Realu. To nie jest wynik, który pasowałby do rywalizacji tak wielkich dwóch klubów, a jednak tak było. No i mimo wszystko, no dziś trzeba powiedzieć, Leszku, wprost, no to jest tytuł mistrza Hiszpanii dla Realu Madryt w drugim sezonie pracy Mourinho w Madrycie.
Tak, Pep Guardiola jasno przed tym meczem mówił, gramy o to, żeby liga trwała do końca, żeby przedłużyć ligę, siedem punktów przewagi Realu. To chyba jest taki dystans, taka liczba, że już nikt nie będzie miał w obozie Barcelony nadziei na zdobycie mistrzostwa. A ten mecz skwitowałbym zacytowaniem znanego przysłowia: nosił wilk razy, razy kilka, ponieśli wilka, bo dzisiaj Barcelona została właśnie poniesiona przez Real Madryt, grający konsekwentnie od pierwszej do ostatniej minuty, będący drużyną po prostu lepszą drużyną, która bardziej wiedziała, jak chce ten mecz wygrać.